Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będzie unboxing i to będzie unboxing paczki TEMU. Słuchajcie, o, tu mam tę paczkę, jest bardzo, bardzo ciężka i dosyć duża. E, I to będzie paczka współpracowa z TEMU, także bardzo się cieszę, że, e, że mogłam skorzystać, że TEMU zaproponowało mi współpracę. Także tutaj mamy, słuchajcie, całkiem sporo rzeczy i są to rzeczy do roślin domowych, do ogrodu, ale też takie, które nie są związane w ogóle z roślinami. Także jeżeli jesteście ciekawi, co ja tutaj nazamawiałam, to zapraszam Was serdecznie do oglądania tego odcinka. Ok, jakoś trzeba będzie się dobrać tutaj do tej paczki. Nie wiem, gdzie jest góra, gdzie jest dół. To wszystko jest w tym foliopaku owinięte, tak jak możecie zobaczyć. Mam nadzieję, że wszystko przyszło przede wszystkim w całości. I tak, trochę rzeczy pamiętam, co ja zamawiałam. Paczka przyszła generalnie bardzo szybko, bo czekałam około tygodnia, może trochę ponad tydzień. Ale też powiem Wam, że wkładałam do tego koszyka, wyjmowałam, zamieniałam i już w sumie ostatecznie to niektórych rzeczy nie jestem pewna, czy je zamówiłam, czy ich nie zamówiłam, czy zamówiłam coś innego. Także trochę to też dla mnie jest taka paczka niespodzianka, chociaż dużo rzeczy pamiętam jednak, co tam e, powinno być. E, ale jestem ciekawa właśnie, jak te rzeczy e, wyglądają. Tak jak wiecie, na TEMU można zamówić wszystko, wszystko, naprawdę tam znajdziecie wszystko w dobrych cenach, w różnych cenach, też w zależności od jakiego sprzedawcy będziecie zamawiać, w zależności od tego, czy jest jakaś promocja, czy tej promocji nie ma, czy macie jakiś kupon rabatowy, czy tego kuponu nie macie. Także tam naprawdę warto obserwować i polować. Ale ja już nie gadam, tylko zaczynam, bo jestem też bardzo ciekawa, co tam jest w środku, a paczka czeka na mnie od wczoraj. Wczoraj nie miałam czasu nagrywać, więc stała i po prostu kusiła, bo naprawdę miałam ochotę otworzyć i tak sobie myślę, a może otworzę, zerknę, a później Wam powiem, co tutaj było. Ale mówię, nie, no to nie będzie takie, wiecie, to nie będzie takie autentyczne jak przy rozpakowywaniu, takim rzeczywistym. Także nie zrobiłam tego i dopiero dzisiaj odpakowuję. Nie wiem, jak tu się do tego zabrać, bo słuchajcie, tu jest też wszystko w środku trochę posklejane taśmą, z tego co widzę. Część rzeczy jest popakowana, ale dobra, może to, co jestem w stanie wyjąć, to będę wyjmować, żeby też bardzo nie hałasować. Ja sobie tę paczkę położę tutaj i tak. Pierwsza rzecz, już widzę w opakowaniu, że jest opakowanie rozwalone.
I tutaj mamy, słuchajcie, lampki. To są lampki ogrodowe. Opakowanie się nieco rozwaliło, albo ja je rozwaliłam tutaj odpakowując, bo tutaj jest druga część tego opakowania i ono jest przyklejone trochę do tego mm, foliopaka, także ja mogłam to po prostu rozerwać wyjmując. E, I jestem bardzo ciekawa właśnie tych LEDowych lampek, ponieważ chciałabym te LEDowe lampki oczywiście zastosować w ogrodzie. To są takie płaskie lampki w kolorze srebrnym, tutaj z tymi LEDowymi takimi, wiecie, świecidełkami. Do tego mamy dołożone wbijaczki, żebyśmy sobie mogli wbić to do podłoża oczywiście. I jestem bardzo ich ciekawa. Tutaj jest osiem sztuk tych lampek, to jest taki ośmiopak i akurat idealnie mi pasuje, ponieważ ja mam, tak jak wiecie, wzdłuż chodnika posadzone te sosenki na pniu i tych sosenek jest osiem, cztery po jednej stronie, cztery po drugiej stronie. I ja sobie wymyśliłam właśnie, że ja pod tymi sosenkami po prostu dam te lampeczki, żeby one tak fajnie dawały światło do góry. Tylko nie wiem, jak mocne jest to światło. Ja zamówiłam sobie ze światłem, z tego co pamiętam, zimnym, więc ono powinno być dosyć mocne, ale czy będzie? Zobaczymy. Oczywiście nie omieszkam ich wbić od razu po tym filmie, po nakręceniu tego filmu i wieczorem będę obserwowała, jak to wygląda. Jestem mega ciekawa, czy efekt będzie taki, jaki bym chciała. Mam nadzieję, że tak. E, tutaj jest chyba włącznik z tyłu, zobaczcie, tak mi się wydaje, on off, tak, dokładnie. I on jest zabezpieczony takim, taką, e, tak, taką gumą, żeby tutaj nic nie, nie zaciekło, nic się nie podziało z tym złego. E, no wyglądają po prostu jak takie lampki, no. Tutaj e, do, co do jakości na razie, e, co ja się mogę wypowiedzieć, tylko to, co widzę. Zobaczymy przede wszystkim, czy wszystkie będą świeciły, jak będą świeciły i to też postaram się Wam nagrać i pokazać, tak że będziecie mogli sobie zobaczyć. One są popakowane, każda jedna w taką folię bąbelkową, więc są też dodatkowo zabezpieczone mimo tego kartonika. No i to jest taki właśnie ośmiopaczek. Mam nadzieję, że będę super zadowolona z tych lampek, bo, bo właśnie to mi się marzyło i postanowiłam, że zamówię takie też rzeczy właśnie dosyć praktyczne. Chociaż nie wszystkie mi się udało zamówić takie praktyczne. Tutaj słuchajcie, resztka tego opakowania. Tu są jeszcze pokazane kolory chyba, jakie można sobie wybrać. Nie wiem, czy to można zmieniać, być może. Tego nie doczytałam, bo ja chcę po prostu e, takie zwykłe białe światło, ale być może można wybrać albo można zmieniać, nie wiem, tego nie wiem. Dobra, lecimy dalej. Tu mamy e, pakuneczek tajemniczy, nie wiem co to jest, zaraz odpakujemy i będę wiedziała.
A, już wiem, co to jest. I to jest właśnie rzecz, co do której byłam, e, miałam wątpliwość, czy ja to zamówiłam, czy w końcu tego nie zamówiłam, bo się wahałam, bo to jest też e, ceramiczne, więc stwierdziłam, że może nie dojdzie w całości, ale słuchajcie, zamówiłam sobie taką, taką oto e, mikro, mini doniczusię na kaktusa. Myślę, że wszyscy to znają. Tutaj jest nawet odpływ, jest dziura. To jest taki kotek, słuchajcie, przesłodki. Myślę, że wszyscy to kojarzą, te doniczki, gdzie tutaj się wsadza takiego długiego kaktusa i to wygląda po prostu przesłodko, fantastycznie i właśnie na takiego kota się skusiłam. Też zastanawiałam się, jakiej wielkości on przyjdzie, czy to nie będzie, wiecie, takie malusieńkie, mikroskopijne i, i wiecie, i tylko tutaj malutka dziureczka na tego kaktusa, którego być może wcale nie uda mi się tutaj wsadzić, ale słuchajcie, nie, no jest taki, o, nie wiem ile on może być, z dwadzieścia centymetrów, zresztą wymiary na pewno były podane na aukcji, tylko ja oczywiście tego nie sprawdziłam. Także no jestem, no przesłodki jest, jestem zadowolona, że, że wzięłam tę doniczusię. No i na pewno tutaj wsadzę tego kaktusa, no przecież kot musi mieć ogon, nie? Także będę miała takiego fajnego kocura z ogonem. Ja ostatnio jestem bardzo kocurowa. Mamy dwa koty, także, także będzie też taki. No i tutaj oczywiście dam sobie tego chyba włochatego kaktusa, żeby ten, na tym ogonie też były jakieś włoski. Oddzielę sobie od tych, które już mam, bo tam się fajnie rozrosły te kaktusy. Wybiorę sobie któregoś i tutaj wsadzę jako ogon i będzie to naprawdę fajnie, fajnie gdzieś tam zdobiło, fajnie wyglądało. No spoko, bardzo fajnie, także będziemy tutaj na pewno coś działać i sadzić. Lecimy dalej, bo ty, tych rzeczy tutaj trochę jest. Aha, no i mam coś dla moich dzieciaków, ale maleństwo, słuchajcie, akurat to myślałam, że będzie większe, a to jest dla moich dzieci. One kiedyś miały, to jest, słuchajcie, projektor. One kiedyś miały projektor, taki malutki projektor, który dawał no, taką imitację nieba, ale to był też taki, wiecie, bardzo, bardzo budżetowy projektorek. Bez żadnych regulacji, bez żadnego pilota, bez niczego, tylko tam się przyciskało dwa przyciski i można sobie było, wiecie, wybrać kolor światełka i tam chyba ze dwa czy trzy jakieś możliwości. Tu mamy takiego kosmonautę, zobaczcie, który tutaj będzie właśnie nam wyświetlał te gwiazdy i też jestem ciekawa, bo miało to dobre opinie. Były wklejane zdjęcia przez użytkowników, bo jak wiecie, na TEMU bardzo, bardzo fajną opcją jest to, że możecie sobie podejrzeć, jak ten produkt w rzeczywistości wygląda, czy, czy jaki efekt właśnie daje. No i ja się sugerowałam tymi zdjęciami. To trzeba naładować, bo to jest ładowane.
Tutaj mamy też e, trzy przyciski do zmiany mm, jakiejś regulacji i tutaj mamy jeszcze pilot, więc to wszystko trzeba będzie obadać, zobaczyć, jak to działa. No i mam nadzieję, że moje dzieci naprawdę będą zachwycone tymi gwiazdami. E, też mam nadzieję, że uda mi się to nagrać i pokazać Wam właśnie, jaki to efekt daje, ale myślę, że to jest fajny prezent, bo ja też kiedyś dawno temu, już parę lat temu sprezentowałam takie właśnie mini, mini projektorki z, dzieciom z rodziny i też były bardzo tym zainteresowane. Także dzieci lubią takie rzeczy, a to nie było jakieś bardzo też drogie, więc no zobaczymy, będziemy testować taki kosmonauta. Myślałam, że jest większy. Myślałam, że jest większy, nie powiem, że nie, ale generalnie no przecież nie chodzi tutaj o wielkość tego kosmonauty, tylko o efekt, jaki będzie dawał. Mam nadzieję przede wszystkim, że tu wszystko będzie działało, także to trzeba najpierw naładować i sprawdzić, więc tak, ale wygląda całkiem, powiem Wam, że solidnie, że tutaj nic się <laughs> na ten moment nie dzieje. Dobra, i lecimy dalej. O, co tutaj mamy? Tutaj, słuchajcie, nie będę tego nawet chyba rozpakowywać, chociaż może tak, bo to jest rzecz, którą ja zamówiłam typowo pod YouTube'a, pod nagrywanie, ponieważ mój statyw, na którym w tym momencie jest umieszczony telefon, jest już w opłakanym stanie i też był bardzo, bardzo budżetowy. I ja też nie chcę inwestować w jakieś nie wiadomo jakie statywy, dlatego że ja to, wiecie, wykorzystuję w ogrodzie, wykorzystuję w domu, w różnych spartańskich warunkach czasem. Także nie chciałam inwestować w coś mega, mega drogiego, więc zamówiłam taki. On jest od razu z tym ringiem, którego ja do tej pory jeszcze nie kupiłam, nie mam, więc bardzo fajnie, że mogłam sobie wybrać i mogłam sobie to zamówić i będę na pewno testować i zobaczymy, jak mi się będzie sprawdzał. Ostatnio zainwestowałam też w, w gimbala, no i gimbala kupiłam takiego solidnego. No i, i teraz już nie chciałam za bardzo, wiecie, szaleć z kolejnymi rzeczami, ale no coś muszę mieć, no bo muszę jakoś dla Was e, filmy nagrywać, a też no nie będę układała stosu książek, bo, bo bym się po prostu zapłakała przy tym. Ja muszę mieć tak, coś takiego, wiecie, co szybko rozłożę, nie będzie mi szkoda wziąć tego na dwór, gdy będę potrzebowała, ale ten statyw już widzę, że jest e, solidniejszy od tego, który ja mam tutaj, który mi się rozwala. Więc jeżeli potrzebujecie takiego sprzętu, no nie wiem, jak to na razie mam zrobić, ale może nie będę tutaj, wiecie, tego na siłę, muszę sobie po prostu popatrzeć, odkręcać, bo, bo nie chcę tutaj niczego zepsuć. Tu już jest pusto, a tu jest ta druga część, którą się nakłada razem z tą lampą na górę i, no i ma działać. No i też to jest oczywiście do sprawdzenia, czy działa, czy świeci, czy wszystko jest ok.
Mam nadzieję, że posłuży mi, nie wiem, z rok, dwa znowu, zanim go nie rozwalę, bo ja też, no powiem Wam szczerze, że... Oj, przepraszam, że w ferworze nagrywania czasem no nie dbam tak o ten sprzęt, jak powinnam. Czasem zacznie gdzieś tam kropić, czasem na dworze, czasem gdzieś tam postawię to w, w jakiejś ziemi, wiecie. Także no ja chciałam mieć coś takiego, czego nie będzie mi po prostu szkoda. Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Ja to wszystko poskręcam. Tutaj jest pilotek do, do, do tego ringa. No i już. No i będziemy testować. Mam nadzieję, że nie będzie źle, że będzie ok, że mi przez jakiś czas to po prostu posłuży. Także to tak typowo, słuchajcie, pod YouTube'a, żebym, żebym miała jak nagrywać. Łyk kawy, bo już się trochę zmęczyłam przy rozpakowywaniu tej paczki, a jeszcze sporo rzeczy przed nami, a ja już ta, tutaj mam taki niezły całkiem bajzelek, powiem Wam. Dobra, może te drobniejsze rzeczy. Tutaj mam taką mini mikroszklarenkę. Zobaczcie, tu jest taki wkład na roślinki, ale to jest naprawdę maleństwo. Na ile? Na dwanaście chyba, tak? cztery, cztery, cztery. Także dwanaście roślinek. Tu jest ta tacka. To nie wiem, do czego jest. Na górze. Aha, żeby przykrywać i odkrywać te dziurki, nie wiem jeszcze. To się tak wkłada tutaj w to i później nakłada się na górę. I o, i tu się jakoś to montuje po to, żeby można było odsłaniać i zasłaniać, aha, te dziurki, żebyście tutaj regulowali sobie dopływ e, powietrza. Także taka mini mikro szklarenka e, i na pewno będę tutaj wysiewać e, coś. Na pewno będą to jakieś rośliny do ogrodu, bo mam trochę tego do wysiania, a w tym roku powiem Wam, że trochę się zaniedbałam, bo po prostu nie mam czasu i nawet aksamitek nie wysiałam, ale chciałabym, naprawdę chciałabym i to mi się na pewno przyda. Ogólnie fajna, ten plastik nie jest jakiś taki mega cienki, żeby wiecie, żeby to miało się połamać od razu, więc generalnie jakość tego może nie jest najgorsza, tylko mogłoby być większe. Także coś takiego. I wiecie, takie rzeczy też potrafią dużo kosztować gdzieś tam w ogrodniczym, jak pójdziecie, chcecie kupić taki zestawik, taką szklarenkę, więc no, te ceny trzeba sobie wszędzie porównywać, zawsze troszkę można zaoszczędzić. Tutaj mam kolejną rzecz i to jest, e, słuchajcie, rzecz trochę pożyteczna, a trochę gadżeciarska. Powiedziałabym nawet, że bardziej gadżeciarska, ponieważ to jest taki oto e, nawilżacz powietrza, e, który Wygląda przepięknie, jak się go odpali. Ja go widziałam już gdzieś u kogoś na filmie, zdaje się, i jak go zobaczyłam na Temu, to stwierdziłam, że e, chcę, że po prostu chcę go mieć. Bo e, to jest taki podświetlany nawilżacz, wlewacie tu gdzieś wodę, jeszcze nie wiem gdzie, i, i włączacie to i jak ta para się unosi do góry, to wtedy widać efekt takiego jakby płomienia, jakby, wiecie, parującego takiego, no płomienia, takiego, taki, taki, taka łuna się tworzy i to wygląda naprawdę pięknie, więc to jest, i tu się coś zdejmuje, tu się pewnie nalewa wodę, włącza się, tutaj macie jedną godzinę, dwie i pięć, taką regulację, nie, jedną godzinę trzy i pięć. Światło możecie sobie zmieniać, chyba to właśnie tutaj ten płomień możecie sobie włączać, wyłączać. Ładowane to jest na U S B. No i zobaczymy, tutaj jest w środku kabelek. Tu się chyba po prostu wlewa tą wodę do tego pojemniczka, nigdzie nie ma od, od spodu, chociaż muszę to obadać, zobaczyć sobie tutaj, co jest napisane i jak to wygląda dokładnie. Max line tu jest, czyli dotąd chyba można tylko tę wodę wlewać, żeby po prostu tej lampki tutaj nie oblać. Tak mi się wydaje, że to tak ma działać. Także też na pewno będę to testować. Jestem mega podjarana tym, jak to będzie wyglądało. To jest bardzo proste, bardzo proste urządzenie. Tutaj, wiecie, z wyglądu to jest jakby nic, ale jak to się odpali, to to naprawdę daje super efekt. I właśnie na tym efekcie mi głównie zależało, bo jeżeli chodzi o nawilżacze, to ja mam te małe nawilżacze, takie mniejsze jeszcze od tego i one, powiem Wam, że nie używam ich za bardzo, a to kupiłam dlatego, żeby właśnie używać też dla efektu, bo fajnie to wygląda. No a przy okazji, jak będzie efekt nawilżania, no to też oczywiście super, na pewno moje rośliny się z tego faktu e, ucieszą. Także będziemy to testować, to też przepięknie wygląda. Nie mogę się doczekać, e, jak to odpalę. Także widzicie, u mnie trochę gadżetów, trochę takich rzeczy e, ogrodowo-roślinnych, trochę nie. O, zobaczcie, nawet nie wiedziałam, że to zamówiłam. Zamówiłam sobie łopatkę do nakładania podłoża. Myślałam, że już to wyciągnęłam w końcu z koszyka, a jednak jest. Także będę miała, bo mam taki szpadelek, ale on jest niewygodny, bo nie ma tutaj zwężenia na, na końcu i mi się to rozsypuje, a jednak są takie małe doniczki, do których to zwężenie bardzo jest pomocne, więc fajnie, mam taką w końcu łopateczkę do nakładania podłoża. Tutaj zamówiłam coś, bo po prostu miałam jeszcze możliwość wyboru jakiejś drobnej rzeczy, więc zamówiłam bidon. To będzie pewnie bidon gdzieś tam, jak będziemy na jakąś wycieczkę jechać czy coś, to będę testowała. Taki po prostu, żeby był, więc to jest to. Ale akurat <laughs> co do bidona, to myślałam, że przyjdzie mniejszy, a on przyszedł akurat duży, więc wiecie. Czasem można się zaskoczyć w jedną stronę, czasem można się zaskoczyć w drugą stronę.
Akurat w tym przypadku druga strona. Tutaj mam jeszcze te rzepy. Rzepów nigdy za mało, więc sobie też dołożyłam do zamówienia, żeby były. No i tu jest chyba już ostatnia rzecz. Tak mi się przynajmniej wydaje. Poczekajcie. Bo jest to sklejone. Tak, to jest ostatnia rzecz. I to, z tego co pamiętam, powinien być kwietnik. Taki nieduży kwietnik na dwie rośliny, ale rozpakuję i zaraz Wam pokażę, jak to wygląda, jeżeli uda mi się to jako tako złożyć w tym momencie na filmie, a jeżeli nie, to na pewno zrobię Wam przebitki. No dobra, słuchajcie, to wymaga jednak skręcenia, więc ja na ten moment nie będę się tym tutaj zajmować, tylko dam to po prostu mojemu mężowi, żeby mi to poskręcał, a pokażę Wam, jak to powinno docelowo wyglądać. Zobaczcie, tutaj jest na tym rysunku po prostu taki dwupoziomowy kwietniczek z takimi powyginanymi lekko nóżkami i tutaj te, on jest metalowy i tutaj te miejsca, na których stoi roślina, wyglądają tak, są takie żłobione. Także no całkiem spoko. Kwietników nigdy za dużo. Te nogi widzę, że są takie dosyć solidne, więc powinno to się fajnie utrzymać. Tylko nie widzę tutaj, wiecie co, nie widzę tutaj śrubek do skręcenia. W sensie tutaj, a może to się jakoś wkłada, nie wiem. Jeszcze się tutaj nie rozeznałam w temacie, ale wydaje mi się, że powinny być tutaj jakieś śrubki. Albo gdzieś je jeszcze tutaj zgubiłam. W każdym razie to będzie kwietnik tutaj albo na górę, a może na dół, nie wiem jeszcze, bo mi tego brakuje. Ja mam dużo roślin, które stoją gdzieś tam, wiecie, na podłodze. Niektóre są duże, więc będą stały na podłodze, ale niektóre mniejsze mogłyby stać właśnie gdzieś fajniej wyeksponowane, wtedy by lepiej wyglądały. Jak na przykład ta zielistka, która tutaj stoi za mną i z którą zastanawiałam się podwiesić ją, czy ją postawić gdzieś wyżej, czy wiecie. I na takim kwietniku wydaje mi się, że no fajnie by wyglądała, więc to będzie dla niej. Niech będzie, że to będzie dla niej ten kwietnik, tylko musi zostać skręcony. On ma około sześćdziesiąt centymetrów wysokości chyba, a średnica tych krążków, nie wiem, wygląda to na dwadzieścia pięć jakieś centymetry, mniej więcej tak. I one są z tego, co widzę, takie same. Także słuchajcie, to ostatnia rzecz, którą zamówiłam z Temu. Wszystkie informacje odnośnie kodów rabatowych, wszystkie informacje odnośnie mojego zamówienia, jeżeli uda mi się znaleźć linki, znajdziecie na dole. Także co, no ja lecę testować te wszystkie rzeczy. Porobię Wam też, myślę, przebitki, żebyście widzieli, jak to wygląda, jak to działa, czy działa, czy wszystko jest ok. No i będę się tym teraz zajmować i cieszyć. Mam nadzieję, że, że ten kosmonauta też zrobi dzisiaj wieczorem radochę moim dzieciom.
Takie maleństwo, ale mam nadzieję, że będzie fajnie właśnie działał, fajnie tworzył ten efekt kosmosu, ale powiem Wam, że nawet dorośli mogą sobie włączyć, bo to jest całkiem ciekawe. Całkiem ciekawa sprawa. No i, no i jestem mega ciekawa tych lampeczek, to od razu sobie chyba pójdę, je powbijam, powłączam, żeby, wiecie, dziś jest piękny, słoneczny dzień, żeby nabrały światełka i, no i będę wieczorem obserwować, czy wszystkie działają i przede wszystkim jakie to światło jest. Bardzo dziękuję TEMU za możliwość skorzystania ze, z tych rzeczy, możliwość zamówienia sobie, wybrania i, i przetestowania. Tak jak mówię, dla Was kody rabatowe zostawiam na dole, więc zerknijcie sobie, jeżeli coś Wam się spodobało, to też możecie oczywiście sobie z tego kodu rabatowego skorzystać i zamówić. Dajcie mi też koniecznie znać, jak tam Wasze zakupy na TEMU, bo myślę, że TEMU już znają wszyscy i wszyscy przynajmniej gdzieś tam raz zamawiali i coś tam testowali. Jestem bardzo ciekawa. My zamawialiśmy już kilka rzeczy z TEMU i do kuchni, i takich do domu. Ja na swoją przesyłkę czekałam bardzo krótko, chociaż wiem, że tam przesyłka jest ogólnie do czternastu dni, więc też nie jakoś, wiecie, dwa miesiące czy coś, absolutnie. A ja dzisiaj, kochani, kończę już ten film. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Pozdrawiam Was jak zwykle cieplutko i do następnego. Cześć!